Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta i witam was serdecznie ponownie w Valiant Hearts. Mamy... Co my mieliśmy tutaj zrobić? Coś przejąć chyba. Coś tam Niemców, wiecie. Wiecie, o co chodzi. Dobra, zobaczmy sobie na początek dzienniki. Czy jest coś? Jest coś. Dziś Emil znów uratował mi skórę. Co za nawałnica pocisków. Muszę napisać do mojego młodszego brata. Martwi się o mnie. Okej. Trochę sobie przyciszę. Fakty historyczne. Mamy coś nowego. Fort Dojmont i miotacze płomieni. Chyba ten fort właśnie mamy. Coś z nim tutaj zdobyć go chyba. Okej, z tymi miotaczami to jest ciekawe całkiem. Dobra, lecimy. O, coś nie podobają mi się te znaki. Czy tutaj są miny? Czy w ogóle w czasie pierwszej wojny były miny? Czekajcie. Myślałam, że <laughs> może mogę się przekopać na dół jakoś. O, tu jest przejście. I gdzie on poszedł? Nie wiem. Może mam się przekopać jakoś. Tylko co to w ogóle jest? Ziemia. Okej, na pewno mamy się przekopać. Nie ma innego wyjścia, tylko... Znowu nie mogę. Kurde no. Przecież wciskam to, co trzeba. O, jest. Okej, może nie tutaj jednak. Czekajcie, tu jest niewypał. Znaczy, tu jest wybuch. Tutaj są... Też jest wybuch. Tutaj nie ma wybuchu. Dobra. Najpierw tego psa przeniesiemy. <clears throat> Okej. Jakie to jest irytujące, no. No wiem, że mam się tu przekopać, tylko... Dobra, jest.
Mamy to. I mamy znajdźkę. Saperka. Francuska saperka wojskowa była zbyt krótka, by można nią było kopać okopy lub tunele. Francuscy żołnierze ostrzyli głownie, czyniąc z narzędzia broń skuteczniejszą niż bagnet. Okej. Trochę nie w tą stronę poszłam. Jeszcze... A tutaj też się ten gaz ulatnia. O, teraz się nie ulatnia, dobra. No. Idź, ziomek, idź, idź na górę. Kurde. Nie no, serio, sterowanie tą łopatą to jest dramat. O, dobra. Dobrze jest. No, udało się. Dobra. O, wow, to jakieś większe misje. Dobra, chodźmy na dół. Okej, dobra, szybko. No, kop, kop, kop. Dobra. Kto by się Burkowi oparł? Dobra. Tylko on nas zauważy, jak tu wejdziemy. A, dobra, teraz w tą stronę. I bęc. To będę musiała gdzieś przenieść. Jeszcze nie wiem za bardzo gdzie. My god.
Może my mamy czymś naszprycować tego manekina. Czekajcie, bo... Dobra, chodźmy na górę. Dynamitem. A to do czego jest? Aha, w ten sposób. Dobra, niech to na razie tutaj stoi. Chodźmy na górę. I mamy znajdźkę. Czyli jedną przegapiliśmy gdzieś. Pusta drewniana skrzynia, w której niemiecki żołnierz transportował swój dobytek. Walizki nie były wówczas towarem powszechnym, a biedni żołnierze ruszali na wojnę z dobytkiem w plecaku lub w drewnianych skrzyniach. Wiecie, może ta poprzednia znajdźka jest zakopana gdzieś. Też tak może być. No dobra, ale tutaj już w tym pomieszczeniu nie ma nic do roboty. Dobra, musimy jakoś podpalić... W ogóle ten dynamit musimy jakoś zdobyć najpierw. Tym przejściem Burek mógłby się dostać chyba. Ale teraz go chyba nie przekopię raczej. Nie, nie ma opcji. Nie uda mi się tego zrobić. Może znajdźka tu jest? Jest! Mamy to! Program koncertu odbywającego się za linią frontu, gdzie na żołnierzy czekały rozrywki, które znali z życia w cywilu. By poprawić morale jednostek, organizowano polowe kina i teatry. Pojawiały się też domy publiczne, podlegające ścisłym regulacjom, by nie dopuścić do rozprzestrzeniania się chorób wenerycznych. No kto by się spodziewał, że takie coś też było. Dobra. Czekajcie, tu jest to przejście. Burek, chodź tutaj. Nie, nie może tu przejść. Okej, teraz musimy to jakoś podpalić i chyba mam plan, jak to zrobić. Mianowicie damy sobie to na tą podstawę tutaj, razem z tym manekinem, niech już będzie. I do boju.
Mamy to. I teraz do pieca. Ale co z nami teraz? Aha, bo czekajcie. Dajmy tego manekina znowu. Może to jakoś odwróci uwagę. Raczej na pewno powinno. Dobra. Dynamit potrzebuję. Ale jak go zdobyć? No jedyne przejście to jest przez tą dziurę, co tam jest, ale najpierw by trzeba było się pozbyć tego złomu. A, dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Albo i nie. Wtedy pies musiałby za tą dźwignię pociągnąć. Albo ten pies by tam... Pies. Dobra, damy psa tutaj. Dobra. Do psa raczej nie będzie ział ogniem.
Thank you, my friend. Get away, boy. Hey, walk, go now.
Nie, czekaj. A, dobra, ma ten dynamit.
Walk, go, get out.
Nie! Nie!
Shoot.
Co to było? Co?
Hey, walk.
Wy, ty, fy. Dobra.
Walk, get away, boy.
Przeżył. Najważniejsze.
Walk. Walk. Go, get out.
Idź tam.
Walk. Go now. Shoot.
Nie no.
Get it.
Albo ja? Nie.
Good boy.
Mogę przeskoczyć. Dobra. Albo rzucić! Tak! Dobra, nie zdążyłam teraz.
Hey, walk.
Dobra, ogarniam. Chyba.
Keep it up. Yeah.
No.
Okej, nie taki miałam plan, ale przez przypadek się udało, także spoko. Okej. Co nas dalej czeka? Ale nie w tą stronę chciałam. Dobra, jeszcze raz. Dobra. No teraz to... Dobra. Mamy to. Nic nie ma w tej szafie. Myślałam, że może jednak. Dobra, najpierw sobie wejdziemy tutaj. Znajdźka. Jakiś niemiecki pierścień. Z napisem Gold Gab ich für Eisen, żelazny pierścień. Dawany w zamian za cenne przedmioty w ramach programu mającego na cel zapewnienie funduszy na kontynuację niemieckich działań wojennych. Okej. A, dobra, on się nie może przekopać. To lecimy sobie tutaj. I kolejna znajdźka. Jeszcze jedna nam została. Kuchenka gazowa. Do podgrzewania żywności lub ogrzewania pomieszczeń. Urządzenie to nie było jednak najlepszym wyborem, gdy na przykład chciało się ogrzać skład paliwa do miotaczy ognia. Spoko. Okej, zapisało nam się. Okej, na razie nie wiem zbytnio... Dobra, już wiem. Może idź tutaj lepiej. Mam zamiar te drzwi wysadzić.
Nie. Też nie. Może za daleko. Jak to rzucić, żeby to... O, teraz? Mamy to! Dobrze. Okej. Idź tam teraz. A wezmę sobie dynamit. Może się przyda, kto wie. Dobra, lecimy. O kurde. Chyba wiem, co tutaj trzeba... Ale mamy jeden dynamit. Czy będę musiała to wysadzać? Chyba tak, bo pies będzie musiał tam przejść do tej dźwigni. Oh. Ale najpierw chciałabym pójść w prawo. Zobaczyć, co tam jest. Tutaj też jest dynamit. Okej. Czyli trzeba będzie rzucić w te drzwi. I chyba nie wyjdzie. Jest, udało się. Dobrze. Chyba mam pomysł. Jakby ten dynamit wrzucić do środka tego czegoś i to podpalić wtedy, to by mogło się udać. To najpierw trzeba trafić. Tylko czy to się da faktycznie tak zrobić? Raczej tak, bo ogień chyba sięga tutaj. O, odbije się od ściany. Bardzo dobrze. Dobra. Idź tam.
Go now.
No. Nie. Dalej nie. Kurde. Weź mi jeszcze jeden dynamit. Spróbuję go... Nie. Myślałam, że może się zatrzyma. Może te drzwi wysadzę. O. Nie. Kurde no.
Dobra, już zapalony mam tam rzucić chyba. Dobra, idź tam. Szybko. No. Aj. Dobra. Weź to. I teraz mamy to. Jest! Udało się!
Vorwärts, Sauhaufen! Kein Pardon! Los, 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 los!
No i co, uciekacie już? Pewnie najlepiej, tchórzu. Czekajcie, wejdę sobie tutaj. Może jakaś znajdźka? Ta ostatnia? Nie ma nic? Naprawdę? No trudno. Czy tutaj będzie walka z bossem?
Good boy. Kawime! Harte Wurzeln, knippernde Wurzeln! Schwupp ab, du Knapp!
Nie! Chociaż? Weź teraz. Okej, na pewno musimy wysadzić te urządzenia, co nam tutaj płomienie dają. Więc myślę, że zrobimy to w ten sposób. Okej, i teraz tak. To skieruj na górę. Kolejny dynamit. Mamy to. Pewnie najlepiej. Chodźmy za nimi. Co jest? No nie, no. Naprawdę? O!
Hey, thank you very much.
O proszę, nie spodziewałam się.
You recognize this? Come, come, come!
Czekajcie, bo może jest tu jakaś znajdźka. Ta ostatnia.
Oh, good.
Nie chyba. Co? No, a co? No to nieś.
Kurde, czy to będzie walka z bossem? Albo ucieczka. Okej. Niedobrze. Okej, teraz sobie idziemy tym ziomkiem na pomoc. Biegnę! Co sił. Ale tym samym przejściem będziemy szli? Jak ja mam to teraz zrobić, jak ich jest aż tylu? Może przekopać się gdzieś można? Chociaż wątpię, nie widziałam tutaj nigdzie takiej opcji. A, tutaj jest przecież, no tak. Dobra, lecimy. Okej. Mogę tam na górę jakoś? Nie. Granat? Nie, ostatnia znajdźka jest. Wszystkie znajdźki mamy i medal. Projekt najnowszego wynalazku ojca Anny, silnika czterosuwowego. To całkiem niezła maszyna. Co to u licha jest? Okej. Aj, niedobrze. Dobra, trzeba coś wymyślić. Okej, dobra, chyba te beczki trzeba tam swajczyć. Tylko żeby to swajczyć, to by one musiały iść jakoś... Okej. To jest problem. To jest problem. Jak to można zrobić? Może jakoś tak? Nie, to... Co bym nie zrobiła, to poleci w tamtą stronę.
O kurde, to jest na czas! O kurde, nie wiedziałam. Chociaż mogłam się tego spodziewać w sumie. Dobra. Już widziałam ten przerywnik. Dobra, to trzeba od nowa. Tą beczkę dam tutaj. Znaczy tą skrzynię. I teraz szybko tutaj, tak? Nie no, za słaby wybuch jest. Dobra, mam plan. Zrobimy to tak. Tylko teraz to już chyba nie zdążę. Nie, nie w tą stronę. Kurde. Chociaż? Nie, bo to... Chcę, żeby to wpadało. Może to wyżej trochę ma być. O, w ten sposób. Ale już za późno. Ale spoko. Ważne, że już wiem, o co kaman. Musimy się śpieszyć. Okej, damy to tutaj. O. Okej. I nawalamy tymi dynamitami. Tylko, kurde, muszę poczekać, aż on będzie właśnie w tym miejscu. Dobra. Zdąży? Zdąży! Jeszcze raz, już się dymi. Mamy to! Jest! Nie! O! O nie, o nie, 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 nie. I co teraz? Nie. Ja muszę przeżyć. Co dalej? Przeżyliśmy wszyscy? Najważniejsze, żeby pies przeżył.
Despite the fort's partial destruction, the Germans held their position.
A kurwa, ci Niemcy jebani.
The mission was a failure.
Ale mi smutno teraz, serio.
I chyba będzie kolejny rozdział. Trzeci, przedostatni rozdział w tej grze. Makowe pola.
My darling, war has taken away a very dear friend.
Nie.
He was like a brother to me, and his death affects me much more than I can imagine.
To jest niemożliwe, ja w to nie wierzę.
In happier news, Karl is safe from the trenches, and his condition improves steadily. I'll go and see him on my next leave. And what about you? How are you?
Ja w to nie wierzę.
Are things in Saint Mihiel any better?
Ale mi smutno teraz.
Karl discovered things were not, in fact, any better. According to Marie's last letter, his son had fallen gravely ill. Karl had come to a decision. This war would never end. He had to escape.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Karlem będziemy próbowali się wydostać. Będziemy dezerterem, na to wychodzi. Znaczy na razie jesteśmy w obozie jenieckim u Francuzów. W każdym razie... No same złe wiadomości. Nasz syn jest chory. Ja nie wierzę, że ten pies zginął. Ja nie mogę w to uwierzyć. Ja będę do końca wierzyć, że ten pies przeżył jakoś. Także trzymajcie za to kciuki. Wpadnijcie na mój kanał, na Discorda. Będę wdzięczna za łapki w górę, za suby, wiecie. Za te wszystkie fajne rzeczy. Także dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w jakimś następnym filmie.